Noc w świecie zwierząt to pora, w której wiele gatunków wyrusza na żerowanie. Dzięki rozwiniętym zmysłom słuchu i węchu dobrze radzą sobie w poruszaniu się leśnymi ostępami. Na dietę jeleni składają się pędy drzew, krzewów i krzewinek. Latem bardzo chętnie zjadają rośliny zielne, jak szczawik zajęczy, pszeniec zwyczajny. Łanie po wycieleniu poruszają się tylko ze swoim potomstwem. Dopiero po podrośnięciu młodych łączą się w większe grupy chmary. Dziki są zwierzętami towarzyskimi i prowadzą życie gromadne w watahach. Aktywne są głównie po zachodzie słońca i przed jego wschodem. Żywią się bulwami, korzeniami, kłączami roślin, nasionami drzew dębu i buka. Zjadają również larwy i poczwarki owadów. Łosie poza lasami występują w dolinach rzecznych, kompleksach bagien, mokradeł. Długie nogi dobrze sprawdzają się przy brodzeniu w błocie czy wodzie. Dorosłe samce żyją z reguły samotnie. Dziki lubią tarzać się w błocie. Na terenach swych ostoi mają swoje kąpieliska zwane babrzyskami. Latem tarzają się w nich nawet dwa trzy razy na dobę. Taka błotna kąpiel nie tylko chłodzi dziki. Warstwa świeżego błota na sierści będzie chronić te zwierzęta przed pasożytami i owadami przez wiele godzin w ciągu dnia.
Miejsca błotnej kąpieli dzików często odwiedzane są również przez jelenie, zwłaszcza byki. Do lepszego natarcia całego ciała wykorzystują swoje poroże. Na błotnistym podłożu można łatwo odczytać, jakie i w przybliżeniu ile zwierząt korzysta z tego leśnego spa. Jak widać, przynosi to zwierzętom dużą przyjemność. Dzięki rozmieszczonym przez pracowników Kozienickiego Parku Krajobrazowego fotopułapkom mogliśmy chociaż trochę podpatrzeć zwierzaki w ich naturalnym środowisku i poobserwować ich naturalne zachowania.